Cześć. Tak, to ja, Rakso dziewięćdziesiąt osiem. Witam w pierwszym odcinku anegdot z Rakso. Będziemy tu rozmawiać na różne tematy. Co właściwie mi przyjdzie do głowy, to będę właściwie wam opowiadał. Także dzisiejszym tematem, którym się zajmiemy, będzie ranking se- sezonów sąsiadów. Od najgorszego do najlepszego. Oczywiście to tylko moja opinia, także nie musicie się z nią zgadzać. Zacznijmy od według mnie najgorszego sezonu. Pat a Mat nas bawi. Nazwa ironiczna. Nie bawiła mnie ta seria prawie w ogóle. Na minus tej serii trzeba powiedzieć najgorszy według mnie odcinek świata, czyli kamera. Odcinki ogólnie były słabe i miały powolne tempo. Na plus jednak można zaliczyć odcinki takie jak Kret czy Słoneczna Kosiarka oraz na plus również dobra animacja. Lecimy do następnej serii, Pat a Mat w Zimie. Ta seria była o wiele lepsza niż Nas bawi. Część odcinków na minus to jednak średniaki i nieco powolne tempo, na plus jednak są usprawnienia w stosunku do poprzedniej serii, a także ciekawsze historie. Następne, na miejscu szóstym mamy Pat a Mat Huti. Ta seria była najlepszą ze wszystkich trzech, które powstały w latach dwa tysiące osiemnastym do dwa tysiące dwudziestego. Na plus możemy zaliczyć masę dobrych odcinków, takich jak Myjnia, Popcorn, Pizza czy Tuba Pocztowa. Na minus niestety trzeba zaliczyć spadek jakości animacji w chińskich odcinkach z dwa tysiące dwudziestego roku, a szczególnie produkcji lodu. Na miejscu piątym mamy serię Pat a Mat na Wenkowie. Ta seria jest lepsza od trzech, które były po niej. Na plus możemy zaliczyć masę dobrych odcinków oraz świetne muzyki Piotra Skomela. Na minus jednak tempo czasami zwalnia w tych odcinkach. Na miejscu czwartym mamy serię Pat a Mat Sepracei. Na plus tej serii możemy zaliczyć to, że przy odcinkach pracowała masa osób, która pracowała przy oryginalnej serii, a także dobre tempo i historię. Na minus tej serii musimy jednak zaliczyć to, że pierwsze dwanaście odcinków było nieco wypranych z kolorów, a niektóre z nich późniejsze miały w sobie zainstalowany filtr D V N R, który niszczył klatki, pomimo że miał je naprawiać. Na trzecim miejscu jest seria Pat a Mat, czyli ta seria z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Na plus tej serii trzeba zaliczyć ciekawe scenografie, dobrze napisane historie i kilka motywów muzycznych z poprzedniej serii. Na minus jednak, no akurat tu mamy jeden minus, seria po prostu była dosyć krótka i nie za bardzo właściwie da się o niej cokolwiek powiedzieć według mnie.
Na miejscu drugim seria A I F. Na plus tej serii trzeba powiedzieć, że jest to świetne rozszerzenie poprzedniego sezonu, a także ma ciekawe i zabawne historie, świetną animację, a także jest to jedyna seria, w której sąsiedzi podróżują trochę dalej niż swoje domy. Minusów ciężko się za bardzo, przynajmniej według mnie, doszukiwać w tej serii. Aczkolwiek no, niektóre odcinki były trochę słabsze, chociażby Żywopłot, czy, czy może też Awaria, ale to jedyny minus. No i na pierwszym miejscu oczywiście seria Ajeto. Seria, od której praktycznie cali sąsiedzi się zaczęli. I na plus, jak i na minus, nie mam co właściwie powiedzieć. Jest to seria właściwie, od której wszystko się zaczęło. Bo oczywiście do serii A I F wliczam na przykład też karty, a do serii Ajeto pierwszy odcinek montaży. Także biorę to wszystko w całość, bo przecież pojedynczych odcinków nie będę oceniał, to jest ranking sezonów. Także, no co tu powiedzieć, no ta, ta seria też oczywiście nie jest doskonała, niektóre odcinki też są troszeczkę, troszeczkę nudniejsze, ale to właściwie tyle. No, także taki krótki filmik, mam nadzieję, że wam się podobał. Będzie więcej odcinków z tej serii. Jeszcze nie wiem, o czym będę opowiadać, ale się dowiem. <laughs> Także trzymajcie się, do następnego razu. Hejos.